Hamburg, Marienkrankenhaus. Nazwa została katolickiej. Szpital Matki Bożej. Wyrzucono siostry. Nie ma Najświętszego Sakramentu. Został ołtarz. Oszukano wszystkie narody. Kończy się plan pięćset trzydziestu lat i wygląda, jakby Pan świata zwyciężył. Dano tutaj ludziom kamienie. Można na kamieniu coś napisać. To jest właśnie taka sztuka koronawirusa. Zauważyłam, że wszędzie były kamienie, na których można pisać. Moja prośba, moje życzenie i moje, moja skarga. Proszę bardzo, można sobie zapisać. I tutaj można kamyczki położyć na ich ołtarzu. Tak wygląda Marienkrankenhaus i kaplica w szpitalu. Powstał ich barbarzyński kościół dwudziestu religii, jedenastu, dziewiętnastu religii. Matko Boża, Ty wszystko wiesz, Ty wszystko widzisz. Znieśli wszystko. Biskupem jest tutaj z Bytomia Jaszke, urodzony w Bytomiu dwudziestego dziewiątego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Tam, gdzie w Bytomiu urodził się dziesiątego października w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku święty kapłan biskup Kaller, biskup Warmii, nasz biskup, którego wydalono z Polski, przywieźli go, wywieziono go siódmego lutego w czterdziestym piątym roku. Wrócił, ale przyjechał kardynał Hlond ze specjalnymi instrukcjami, które dostał od sekretarza Piusa dwunastego i wygonił biskupa Kallera. Zmarł jako duszpasterz dla wychodźców, dla uchodźców siódmego lipca w czterdziestym siódmym roku we Frankfurcie nad Menem.
Pomóż nam, biskupie Kahlerze. Tu w Hamburgu zamordowano dziś jedenastego lipca w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku biskupa Wetmańskiego z, Płock, z Kalisza, z, z, z Płocka. Tego dnia do obozu Dachau umieszczono kapłanów niemieckich. Jednym z nich był biskup Neuhäusler. Urodził się przy Dachau, przy Bazylice Świętego Piotra i Pawła, to jest dwanaście kilometrów przy Dachau. dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, w rocznicę śmierci kardynała Jana Teodora, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego. W pojedynczej celi był przez cztery i pół roku. Zostali niby wyzwoleni przez amerykańskie wojska dwudziestego czwartego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Było stu trzydziestu dwóch prominentów, w tym rodziny władców, których aresztowano po akcji dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rodzina Wittelsbach. Nikt nie odzyskał równowagi. Karmel Krwi Chrystusa założył biskup Neuhäusler. Ufundował dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci wstąpił na tron przestępca. Nie ma dowodu, że miał chrzest. Już był w dwudziestym trzecim roku w Polsce. Specjalnie się interesował kapłanami. Był w Oświęcimiu. Był w Oświęcimiu Montini. pierwszego lipca w dwudziestym trzecim roku, kiedy Salezjanie organizowali dwudziestopięciolecie swojego przybycia do Oświęcimia. Już chyba wtedy wydał wyrok na księdza Jana Świerca, który założył, był duszpasterzem, kapelanem kaplicy powstałej dla uchodźców dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Oświęcimiu, tam gdzie Matka Boska dwudziestego, trzydziestego pierwszego maja w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku odebrała Żydom Kościół Dominikanów Świętego Krzyża i klasztor z tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku Fundacji Mieszka Cieszyńskiego. Ale tego dnia w Rzymie był poświęcona kaplica ku czci Piusa dziewiątego, króla Polaków. Był przy tym święty nasz Pelczar, biskup, który wyświęcił na biskupa papieża Piusa jedenastego. Pius jedenasty też się urodził trzydziestego pierwszego maja, tak jak trzydziestego pierwszego maja tysiąc siedemset czterdziestego czwartego roku. Królewska rodzina Augusta trzeciego Sasa oddała na Jasnej Górze całą rodzinę Matce Boskiej. Byli to dziadkowie trzech królów Francji. Matko Boża, Ty wszystko wiesz, że ten program zaczęli dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy był pierwszy eksodus. I w tym dniu, kiedy dali instrukcję w Konstantynopolu, nasz Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. To był pierwszy eksodus Żydów. Drugi eksodus był Polaków w Warszawie. Likwidacja. A wcześniej zaplanowano osiedle Żalibórz dla wykonawców tego wyroku na mieście. Mamy świadectwo tutaj Polek, które były w obozach na terenie na Wandsbeku, tutaj w Hamburgu. A potem trzeci eksodus, tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Bo pierw Matka Boża objawiła się w Rzymie dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess i błagał naród polski o przebaczenie. Ksiądz Władysław Lom, jezuita, przyjechał z Łagiewnik od Sióstr Miłosierdzia dziesiątego kwietnia w czterdziestym siódmym. dwunastego kwietnia, w dniu, kiedy Matka Boska objawiła się w Rzymie, już zapowiedziała swoje objawienie dziesiątego dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Luiginie Sinapi. Kazała pójść jej do papieża, do, do Pacellego i powiedzieć, że będzie papieżem i że za dziesięć lat objawi się przy trzech fontannach. Miejsce wielkich łask. No ale potrzebowali trzeci eksodus.
We Francji znowu jedenastego lipca w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku załadowali na statki cztery i pół tysiąca Żydów. Zawieźli ich do Hajfy, tam ich ostrzelano, pomordowano i przywieziono tutaj do Hamburga. ósmego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przetransportowano cztery i pół tysiąca Żydów do obozów koncentracyjnych przy Libece. Anglików, angielskich obozów. Był świadek ksiądz Józef Woźniak, który się urodził w Hamburgu siódmego lutego w trzynastym roku. Wychowywał się w Ostrowie Wielkopolskim. Kapłanem został w Poznaniu. Jego pierwsza placówka to Owińska, kiedy był świadkiem wymordowania tysięcy pacjentów. A potem był w Dachau, w strasznym obozie. Dotarł tam dwudziestego dziewiątego października w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku z wieloma kapłanami. Potem w Hamburgu był duszpasterzem dla Polaków. W czterech szpitalach i w sześciu obozach. Mówił, jak to straszne jest, jak Anglicy skazują Polaków na karę śmierci. On musi ich odwozić na cmentarz. I wystawił, znalazł tysiąc nazwisk, dla sześćset wystawił krzyże. Wrócił w czterdziestym szóstym, bo to było w czterdziestym siódmym roku. Do na Woźnicką, do, do Woźnickiego, na, na Wroniecką pielgrzymowałam ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku z Hamburga. Nie spotkałam księdza, ale spotkałam przestępców, którzy tam rządzą. Mówiłam, że jestem od biskupa Neuhäuslera, od, biskup, od księdza Michała Woźniaka, dla którego brałam ziemię do jego kościoła Świętego Piotra i Pawła w dwa tysiące szesnastym roku. Ale już w dwa tysiące szesnastym roku zainstalowali czterystu swoich ludzi w biskupstwie w Monachium. I z tym przestępcą Marksem, którego byłam na jego ingresie drugiego lutego dwa tysiące ósmego roku. I mówiłam, że to jest rocznica, kiedy regentka Bawarii Sobieska została koronowana w łonie matki na Wawelu. A potem ten, ci przestępcy sześćdziesięciu ośmiu przyjechało do Hamburga czwartego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i każdy ode mnie w trzysta trzydziestą trzecią rocznicę urodzin Teresy Kunegundy Sobieskiej czwartego marca w dwa tysiące dziewiątym roku dostał, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia. Ale to byli ich ludzie, którzy zainstalowali ten nowy kościół, który właśnie widzimy. Przestępcy, mordercy. A wszystko się zaczęło od kościoła Świętego Józefa na Wandsbeku i wyszczepianie i zbrodnia ta cała i tutaj w tym szpitalu, gdzie wygoniono kapłanów i siostry zakonne. Wszystko zaczęło się od dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku. A ja się urodziłam dopiero siódmego lutego w pięćdziesiątym drugim roku, kiedy aresztowano trzech kapłanów. Trzy lata ich torturowano jako szpiegów Watykanu. Zawsze się pytam, dlaczego to było siedem lat po wojnie? Po jakiej wojnie? Ilu kapłanów? Tysiące kapłanów. Pielgrzymowałam drogą siedmiu klasztorów przy Dachau w dwa tysiące siedemnastym roku, dwudziestego ósmego września. Robiłam tablicę w Dachau, a tego dnia przestępca Jędraszewski poświęcił kaplicę Miłosierdzia w Krakowie na ulicy Szewskiej, gdzie się spotykali. A teraz zainstalował, zainstalował <laughs> młodego kapłana, sześćdziesiąty trzeci rok, osiemdziesiąty trzeci rocznik, na Wawelu, tam gdzie zostałam wyrzucona przez przestępcę, który zmarł w zeszłym roku. A za co zostałam wyrzucona? Za prawdę, za to, że dałam mu mapę Polski, co wydał mu dziadek w tysiąc dziewięćset ósmym roku. I powiedziałam, co jest zgodnie z prawdą, Sobieski jest w niebie. Jego mama jest w niebie. Takie wizje miała teraz Maria Anna Lindmeier, karmelitanka bosa, która, o której mój tata pisał, jak pisał o siostrze Faustynie, która mnie przyprowadziła tutaj do Hamburga. Tutaj w tej kaplicy dowiedziałam się w takiej trudnej sytuacji, że jest beatyfikowana dziewiętnastego kwietnia. Święty Ekspedycie, wszyscy święci, Matko Boża, Królowa nasza, patronko Hamburga, patronko kapłanów, Matko Boża Różańcowa, łączy się w modlitwie z pielgrzymką księdza Michała Woźnickiego do Gietrzwałdu. Ty, Matko Boża, wiesz, że tam powstał, że tam ewangelizował biskup Hamburga Bruno, brat Adolfa czwartego, świętego Franciszkanina, pradziadka polskiej królowej Małgorzaty. Matko Boża, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Faustyna też uwierzyła i ufała. I nasz ksiądz Michał Sopoćko, kochany. I nasz mój tata i wszyscy święci. Jezu, ufam Tobie. Potrzebujemy biskupów. Taka ofiara kapłanów. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża Nadziei, wspomóż nas i księdza Michała.